Witam bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot, Wróżka Fortuna z tej strony. Dzisiaj zapraszam na horoskop ogólny na dwa tysiące dwudziesty rok dla raka. Będą karty Tarota z trzech talii. Dzisiaj mam Old Path Tarot, Tarot, Crystal Tarot oraz Koło Fortuny. Przesłanie anielskie od wróżek, przesłanie magiczne oraz uzdrawianie z aniołami. Moi drodzy, zaczynamy tasować karty. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Jeśli wszystkich kart nie widać, to ja będę starała się pokazać. Styczeń, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad oraz grudzień. dwa tysiące dwudziesty rak, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Anielskie karty. Zaczynamy od stycznia, moi drodzy, dla raka. Dużo spraw urzędowych od początku roku. Możliwe dla niektórych rozpoczęcie kariery, możliwe szkolenie, możliwe uczestniczenie w jakimś kursie. Także finanse powinny być dobre. Może to być za przyczyną jakiegoś urzędu. Te finanse to może być jakaś dotacja, może być jakaś premia w pracy. Także tu dla osób samotnych może być planowanie ślubu bądź Już możecie być tu na ślubnym kobiercu w styczniu albo ktoś Was zaprosi. To jest y, pewne. Osoby samotne, y, narzeczeni mogą się również zaręczyć w tym miesiącu. W lutym y, dużo kontaktów, dużo podróży służbowych, y, także będziecie gdzieś wyjeżdżać za sprawą finansów. To może być podróż służbowa, to może być podróż biznesowa jakaś. Także dobrze rozpocznie się ten rok dla raka. Styczeń bardzo dobry, luty jeszcze bardziej ciekawy. Osoby również samotne mogą zapoznać tutaj kogoś w podróży. Bardzo dużo informacji koło Was w lutym i dużo osób będzie się kręciło. W marcu, drogie raki, również dużo spraw urzędowych, które mogą tu być w przeczekaniu, tak jak gdyby na nas nie uda się wszystkiego załatwić to, co byście chcieli. Może Wam tutaj coś w podróży nie wyjść, coś z samochodem. Może Wasza podróż nie dojść do skutku. Sprawy urzędowe też mogą być przesunięte. Tu coś nie wyjdzie z końcem miesiąca, tak jakbyście chcieli, tak jak planowaliście. To będzie mm, albo związane z podróżą, albo z waszym właśnie samochodem, czy może być lot odwołany. Takie rzeczy mogą e, mieć miejsce w marcu. W kwietniu również rok na podróże. Możliwe, że w kwietniu będziecie mieli urlop albo y, przymusowy urlop, może to będzie jakieś chwilowe, na przykład przestój w pracy chwilowy. Będziecie się obawiać, będziecie się zastanawiać, co dalej robić ze sobą. Także będziecie się zastanawiać, czy udać się w podróż, czy nie, ale to Wam będzie potrzebne i w kwietniu na pewno taki urlop też Wam się może przydać, choć będziecie bardzo się zastanawiać, czy udać się w tą podróż. No, rok na podróże dla raka. W maju W maju dobre finanse, ja bym powiedziała, nawet dobra współpraca. Może będziecie się czuć niedoceniani na początku miesiąca, ale pieniądze, które zarobicie, na pewno przytrzymacie. Będziecie twardo stać po ziemi w maju i te finanse będą do Was przychodziły. Maj bardzo dobry finansowo, bardzo korzystnie. W czerwcu możliwe, że dużo kontaktów internetowych. Tu się mm, może dla osób samotnych szykować jakiś romans, może jakaś znajomość za pomocą internetu, ale musicie uważać, szczególnie osoby samotne, bo tu może ktoś tylko chcieć właśnie od Was no, zabawy, zabawić się i zostawić Was. Wy będziecie się bardzo mocno obawiać tej znajomości. Będzie to ktoś, kto będzie Was naprawdę bardzo, bardzo mocno podrywał w czerwcu. A dla osób w związkach może być dużo nowych znajomości, może być właśnie może Wasza rodzina, czy ktoś jest za granicą i dużo spotkań, właśnie takich kontaktów internetowych, na przykład na social media, na Skype'ie, takich tego typu kontaktów w czerwcu. W lipcu możliwe również, że wybierzecie się gdzieś za granicę. Jeśli nie, to również ktoś może Was odwiedzić z zagranicy. Może to być mężczyzna. Będziecie bardzo elastyczni, będziecie bardzo kreatywni z tą wizytą. Albo Wy pojedziecie do mężczyzny, albo mężczyzna do Was przyjedzie. Dużo będziecie mieć nadziei z tą podróżą albo z tą wizytą właśnie. Zacznie się tak jak gdyby nowy etap w Waszym życiu. Będziecie uważać, że tu dla Was otwiera się nowa droga w życiu. Także możecie mieć sprawy urzędowe w tym miesiącu, które załatwicie na pewno bardzo pomyślnie. Drogie raki, to jest lipiec. W sierpniu W sierpniu może być tak, że będziecie docenione, drogie raki, będziecie docenione na przykład w pracy. Też drobne jakieś mogą być flirty, mogą być jakieś wycieczki, będziecie mieć coś spontanicznego na początku miesiąca. Także bardzo ciekawy ten lipiec i sierpień.
Także w spełnieniu sierpień. No, to, co sobie tutaj zamyślicie, to wykonacie, czy podróż, czy, czy pójście na jakąś imprezę. To będzie wszystko bardzo pomyślnie. Mogą być również do załatwiania jakieś sprawy urzędowe, które też załatwicie pomyślnie. Albo niektórzy mogą otrzymać jakąś ofertę pracy, ale krótkotrwałej, te osoby, które szukają pracy. We wrześniu dobre finanse, dużo spotkań właśnie z, może z rodziną, ze znajomymi. To Wam przyniesie wiele radości, ale także potrzeba od medytowania, oddalenia się, zastanowienia się nad swoim życiem. Tutaj dla Was we wrześniu taki miesiąc bardziej będzie melancholijny. Także możecie za kimś tęsknić, możecie się z kimś z rodziny dawno niewidzianym spotkać. Może też być jakaś wskazówka na dalsze życie w sprawach finansowych od mężczyzny starszego. We wrześniu, w październiku, coś wszystko upada, w październiku dużo miłości, dużo miłości, ale też jest do załatwienia sprawa możliwe, że sądowa, albo też otrzymanie jakiejś ciekawej oferty pracy. Bardzo dobry ten październik dla raka. Na pewno spełnienie w miłości, możliwe, że dla niektórych nawet ja widzę zalegalizowanie związku, ślub, może być ślub cywilny, bądź sprawa urzędowa dla niektórych. W listopadzie możecie się zakochać, możecie mieć tu bardzo sympatyczny miesiąc. Bardzo wszystko będzie przebiegało pomyślnie. W tym listopadzie będziecie kochać i być i czuć się właśnie kochanymi, drogie raki, ale także koniec miesiąca może przynieść tutaj właśnie blokadę. Będziecie się blokować, izolować od świata w listopadzie. No i w grudniu dużo kontaktów, szczególnie z kobietą, która ma dużo kontaktów zawodowych. Może Będziecie się spotykać z różnymi osobami, ale też mieć dylemat w sprawach właśnie mm, takich zawodowych. Też dużo przeciążenia, podsumowanie tego roku dla raka i oczywiście, cóż mogę tu powiedzieć, jakiś dylemat, jakaś sprawa do rozwiązania z końcówką roku, będzie Wam ciężko podjąć jakąkolwiek decyzję w sprawach tutaj czy zawodowych, co robić dalej. Będziecie się czuły przeciążone i może ta kobieta właśnie, która ma dużo kontaktów, może być tu pomocna również. Dobrze. <clears throat> Magiczne przesłanie od wróżek. Wyraź siebie. Pozwól błyszczeć swojemu prawdziwemu ja, ponieważ jesteś wspaniały. Trzeba właśnie w tym roku wyrazić siebie, określić, ale także tu jest druga karta, która mówi o narodzinach dziecka. Dla niektórych raków narodziny dziecka przyniosą wielkie błogosławieństwo dla ciebie i świata. Jest tu karta ciąży dla raka. No, wychodziły tutaj śluby, zaręczyny już od stycznia poprzez październik, drogie raki. Uzdrawianie z aniołami, co Wam ma tu do przekazania? Abyście się zwracali w potrzebie do Archanioła Michała, ale także abyście mieli boską synchroniczność. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że ten Archanioł, Anioł Michał może Wam pomagać w tym dwa tysiące dwudziestym roku. Życzę wspaniałego roku dla raka dwa tysiące dwudziestego, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli ktoś ma chęć na prywatne czytanie, na czytanie miesięczne czy roczne, wykonuję takie horoskopy i kontakt do mnie jest poprzez e-mail, który jest pod każdym filmikiem. Pozdrawiam serdecznie.